Tak zupełnie przez przypadek dzisiaj mamy Dzień Solidarności Międzypokoleniowej, więc Bartek Dajnowski i jego podopieczni idealnie wypełnili ten postulat. My teraz chcemy sobie porozmawiać też trochę w duchu solidarności międzypokoleniowej o języku. Otóż ktoś miał dużo wolnego czasu i zgłosił, że nazwa, która brzmi Kwalifikowana usługa rejestrowanego doręczenia elektronicznego, w skrócie KURDE, obraża jego uczucia.
W skrócie.
W związku z tym trzeba to zmienić. Nie wiem, kim jest ten dżentelmen, albo może to była pani. No gratulujemy czujności rewolucyjnej, natomiast my chcemy sobie porozmawiać z naszymi gośćmi, czy nawet gdyby to brzmiało, ten skrót brzmiał KURDE, czy to faktycznie jest słowo obraźliwe, czy należy się oburzać, wyrugować to z języka polskiego? Zaraz zapytamy.
Laura Łącz, aktorka i pisarka, jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Obok Aneta Korycińska, znana Państwu baba od polskiego, filolożka polska i nauczycielka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Lesław Dzik, youtuber, działacz na rzecz praw uczniów.
Dzień dobry.
Nasz gość również. Witamy serdecznie.
Zapytajmy w takim razie przedstawicieli młodego pokolenia. Pani Lauro, czy pani jest jako <laughs> osoba
No tego się spodziewałam właśnie.
Cudownie.
nastoletnia urażona tą nazwą KURDE?
I nie, nie czuję się urażona, bo nie jestem taką zatwardziałą purystką językową, chociaż różne rzeczy mnie oczywiście rażą, ale bez przesady. Dziś język tak ewoluuje. Zresztą tak było zawsze przez wieki w literaturze. Mieliśmy zapożyczenia z włoskiego, z francuskiego, z łaciny, teraz głównie z angielskiego. I dziwić się temu za bardzo moim zdaniem nie należy. Oczywiście, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, są nawet takie konkursy typu młodzieżowe Słowo Roku.
Słowo roku.
I te słowa potem wchodzą do normalnej praktyki społeczeństwa danego, polskiego. I niektóre słowa bardzo mi się podobają i ułatwiają komunikację.
Jakie na przykład?
Chociaż, wiesz co, uważam, że osobom, miło mnie tutaj zapowiedziałeś, <laughs> ale osobom w pewnym wieku trochę nie wypada.
Mhm.
Jest to śmieszne, żeby nie powiedzieć żałosne, jeśli ktoś u kogoś jest wszystko opór fajne, a tamtego, prawda, te słowa takie bardzo.
Mordo, wbijam do śpiulkolotu, nara, essa.
No właśnie tak, wbijam na kwadrat teraz za tego, zamiast powiedzieć idę do mieszkania.
Ale nawet w pani ustach to brzmi wspaniale.
No właśnie, ale w ogóle mnie to nie razi, bo mój syn używa takiego słownictwa i czasem bardzo mi się właśnie na przykład, że coś jest opór fajne, to mi się też podoba poniekąd.
Chcę cię zapytać o to kurde, które pochodzi od innego brzydszego słowa oznaczającego pewną panią lekkich obyczajów.
A przepraszam, przepraszam bardzo, ja tutaj się muszę na chwilę wtrącić, bo to słowo, o którym wspomniałaś, to brzydsze, W staropolskim języku oznaczało samicę kury, w sensie kurę.
Zupełnie co innego.
Mieliśmy też i kokoty, tak, więc to
Przeciwieństwo koguta. Tak.
Ale nie jest
jest
Oczywiście.
to kurde, które stało się tym skrótem, nie jest już traktowane jak przekleństwo.
powiązane. Nie, jest to eufemizm właściwie, więc to bardzo dobrze, że jesteśmy w stanie załagodzić, dopasować słowo do sytuacji i nadal możemy wyrazić złość, frustrację albo nawet zdziwienie tym słowem, więc też jest to takim wytrychem w wielu sytuacjach.
A kto o tym decyduje, co jest już poprawne, a co nie? Pamiętam, że no kiedyś słowem takim nieemisyjnym, może użyję go tutaj w celach naukowych, jeśli mogę oczywiście. Proszę teraz Krajową Radę, żeby na moment wzięła to w nawias. Słowo zajebiście, które jest używane teraz właściwie już oficjalnie.
Tak myślałam. <laughs>
Nawet niegdyś Michał Wiśniewski używał go w telewizji i wtedy nie budziło to już jakichś wielkich kontrowersji. To kto decyduje o tych granicach języka? Co jest dopuszczalne, a co nie? I jak i przez co ten język się zmienia?
Ludzie. Po prostu użycie. I my się oswajamy z wieloma formami. Dzisiaj wielkie nadal oburzenie wywołują formy neutratywów, tak, mówienie do osób na przykład niebinarnych ono, a myślę, że jeżeli to jest często używane w danym na przykład środowisku, to już te osoby nie są zdziwione.
To wejdzie w krew.
Tak samo z feminatywami. One też w niektórych znowu obszarach, jeżeli nie słyszymy danego na przykład słowa w tej wersji feminatywu, ono też wywołuje dziwne reakcje. To jest oburzenie, że no źle nam się kojarzy. A jak będziemy używać, no dzisiaj czy psycholożka porusza? Mnie już dawno nie. Ale pamiętam to zdziwienie. Jako dziecko już to było dla mnie słowo śmieszne.
Ale dyskusja nad słowem ministra trwało przecież bardzo długo. Teraz go
I
Tak.
używamy, tak, i trwa nadal, ale używamy go już w debacie publicznej
trwa nadal w pewnym sensie.
Tak.
jako obowiązujące, także w mediach.
Można też mówić po prostu pani minister i też będzie pięknie.
Tak, ale te słowa, o których ty na przykład wspomniałeś, typu kurde, to zależą wypowiedzenie ich od kontekstu, od środowiska, od sytuacji. Innych słów użyje premier czy prezydent podczas orędzia do narodu, a młodzież w swoim środowisku, podkręcając emocje, emocjonalność wypowiedzi, użyje takich czy innych słów, prawda, środowiskowo do przyjęcia zrozumiałych.
Tak. Niekoniecznie kurde.
Chociaż tak zwany język parlamentarny już dawno przestał być parlamentarny, bo teraz politycy używają słów uznawanych powszechnie za obraźliwe publicznie.
Patrząc na debaty, na pewno.
Lesławie, jeśli mogę cię zapytać teraz o to, czy rzeczywiście w twojej ocenie młodzież używa słów, które są często uznawane za młodzieżowe słowo roku? Bo ja szczerze mówiąc w środowisku mojego dziecka na przykład nigdy nie słyszałem, żeby ktoś mówił śpiulkolot, a to słowo było słowem roku.
Znaczy, ja powiem tak, Ja robiąc sobie research do tego odcinka, tak, łamaną angielszczyzną, zorientowałem się, że w 10-15 moich najpopularniejszych filmach na YouTubie, a to są naprawdę popularne filmy, bo one mają po 50 milionów wyświetleń, tam w ogóle nie ma żadnych słów z młodzieżowego słowa roku.
Jak po polsku pięknie mówi.
I ja szczerze powiem, tak też to analizując, że szczerze co najmniej połowa z tych słów to jest po prostu wydmuszka. To są po prostu takie trendujące ciekawostki, które pojawiają się na 1-2 lata i potem znikają. Ale niektóre z tych słów przenikają już do powszechnego młodzieżowego języka. No na przykład słowo cringe to jest słowo już powszechne, w sensie to jest normalnie mowa potoczna od wielu lat, tak?
Właśnie, tak.
To nie jest coś takiego jak ten śpiulkolot, tak? Gdzie sama młodzież się z tego śmiała, że nikt tego nie używa, tak? Ale szczerze powiedziawszy, ja na przykład u siebie nie używam żadnych słów, które biorą udział w konkursie na Młodzieżowe Słowo Roku.
Mhm.
A skąd one się biorą, przepraszam, te słowa? One pochodzą z memów, z gier, z seriali. Skąd młodzież wydobywa te, z jakiej kopalni wydobywa te neologizmy?
No to ja podam przykład. Za niedługo w tym roku wyjdzie GTA 6. I w tym GTA 6 główny bohater powie coś w śmieszny sposób. Na przykład, nie wiem, fotel.
Mhm.
No i fotel będzie młodzieżowym słowem roku. W sensie dosłownie w taki sposób to powstaje, tak?
Mhm.
Słowo czemu przez U zamkniętym prawie wygrało w tym roku z tego względu, że jakaś młoda osoba została nagrana, jak grała w Fortnite i tak powiedziała.
Właśnie przez U zamknięte na końcu.
Czemu?
A
Mhm.
I to jest zabawne.
Fortnite jest popularny.
Okej.
Fortnite jest bardzo popularny, ludzie to podchwycili. Więc ja mówię, no moja predykcja na następne młodzieżowe słowo roku to jest to, co powie główny bohater w GTA 6, tak? No i tak
Brawo.
Predykcja.
powstają te słowa.
Brawo. Ale to o jedną rzecz chciałem spytać. Język młodzieżowy, niezależnie czy używany, czy nie, ale niektóre rzeczy używane, jest językiem skrótu. Jak to wpłynie na naszą polszczyznę, tę poprawną, tę z debaty publicznej, tę wygłaszaną przez mistrza słowa polskiego, jakim jest Laura? Jak będzie zmieniał nasz język? Bo wydaje nam się, że idziemy nie do pięknej polszczyzny, tylko do takiego skrótu byle szybciej.
To prawda, jest takie ryzyko, dlatego że już kiedy wprowadziliśmy media społecznościowe, my przyspieszyliśmy nasze wypowiedzi. Tak? Tutaj ta ekonomia języka staje się decydująca. Stosujemy właśnie skróty, stosujemy zapożyczenia, skróty z zapożyczeń, więc na pewno ten język się zmienia, ale nadal warto jest wspominać, że w sytuacjach oficjalnych stosujemy jednak inne formy wypowiedzi. Mamy tak piękny język i te skróty były też wcześniej.
Mhm.
Chociażby słowo git, które jest uznane za najbardziej boomerskie słowo, <laughs> tak? Ja go używam całe życie, mam wrażenie, czyli pewnie wzięłam je jeszcze z czasów swojego gimnazjum.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Ono nie wyszło z tego mojego słownika, ale w takich sytuacjach nieoficjalnych jestem w stanie go użyć.
Tak.
Ciekawe jest...
Niektóre te słowa pozostają na długo, na wiele lat.
Tak. I czy to psuje mój język?
Przyjmują się bardzo.
Nie.
Też nie, bo jesteśmy w różnych W sytuacjach komunikacyjnych. I to ta sytuacja komunikacyjna wymusza na nas dobór słownictwa.
Czy też te zapożyczenia, prawda?
Czym jest...
Bo powiedział właśnie kolega, że research zrobił. Czy my często używamy słowa backstage, prawda, w naszym środowisku i to już są te...
To prawda.
Już nikogo nie dziwi.
Nikogo nie dziwi, każdy rozumie, o czym mówimy.
Czym jest śpiulkolot? Co to jest?
To jest chyba łóżko. Ja jestem dumny z tego, że ja połowy słów z młodzieżowego słowa...
Że ty tego nie wiesz.
Tak, tak.
A, cudowne.
Ja generalnie jestem fanem takiej oficjalnej polszczyzny. Ja to uwielbiam, z tym, że ja czasem po prostu nie mam innego wyjścia. No, przykład z przedwczoraj. Przedwczoraj ja nagrałem film o tym, że klasie kazano pisać sprawdzian w pociągu. Ja tak to musiałem powiedzieć. Ja nie mogłem powiedzieć, ten oddział klasowy został przymuszony mimowolnie do <laughs> tego, aby napisać pracę pisemną w pociągu, bo wszyscy by uciekli. Także no niestety mój fach wymaga tego, żebym ja powiedział, no klasie kazano test w pociągu pisać.
Żeby to był dostępny.
No,
No to jasne.
Ciekawe, bo moglibyśmy tę dyskusję jeszcze długo prowadzić.
niestety.
Ostatnio zdziwiło mnie na przykład to już tak na marginesie, że pod jednym z jakichś moich wywiadów w jakimś podcaście było parę komentarzy albo paręnaście komentarzy, dziwnie coś mówi, tak jakby miał na kartce napisane. Niech mówi normalnie, nie jak w telewizji. Po prostu mówiłem tak, jak mówię. A nagle się okazało, że za ładnie dla niektórych. Cóż zrobić?
Szanujmy naszą polszczyznę. Mamy piękny język, jak panie powiedziały, i też nas obowiązuje w debacie publicznej, bo stanowimy przykład. Bardzo dziękujemy państwu za spotkanie i za rozmowę. Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, tvn.pl.